Nie ma tam Nancy? Wszystko w porządku. To będzie legendarny dowcip. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak naciśnie ten guzik. To będzie bomba. Lecimy, musimy się ukryć. O! Co to za przycisk? Naciśnij mnie? W sumie? Dlaczego by nie? Zaraz coś będzie. O nie! To okropne! Co to ma być? Jestem teraz cała brudna. Nancy, to był żart! Przybij piątkę, Ted, udało się! Żart? Dam wam nauczkę w challenge'u. Dobra, jesteście gotowi? Jill, patrz, tam jest Nancy. Cześć, Jill, pierwsza naciskasz dowolny przycisk. Dowolny? W takim razie wybieram zielony. Ojej, gratulacje! Pofarciło ci się za pierwszym razem. Dostaniesz całe mnóstwo popcornu. To znaczy ziaren kukurydzy. Może uda ci się zrobić własny popcorn. A wiaderko to wisienka na torcie. Smacznego! Jill, to wiaderko wygląda na tobie naprawdę dobrze. Uff. Co to ma być? Zwykłe ziarna? Może przynajmniej są smaczne. Aj, nie, są bardzo twarde. Najwyraźniej teraz moja kolej na naciśnięcie guzika. Niech będzie ten czerwony. Ojej, Ted, przykro mi, ale dostaniesz papryczki tak czerwone jak ten przycisk. Otwórz buzię. Czeka cię bardzo pikantny obiad. Oj! Co tu jest takie gorące? Smacznego! Uwielbiam makaron, ale najpierw muszę wyciągnąć z niego wszystkie papryczki. Ojej, jedna wpadła mi do buzi. Zaraz coś będzie! To było naprawdę ostre. I gorące! Przepaliłeś moje wiaderko. Jill, twoja głowa, włosy ci płoną. Włosy? A, muszę to szybko ugasić. Uff, dobrze, że Ted w porę mi powiedział. O, moje ziarenka kukurydzy w końcu zamieniły się w prawdziwy popcorn. Teraz mogę cieszyć się nim w spokoju i nie martwić się, że połamię sobie na nim zęby. Dobrze, że Ted dostał ostry makaron. Szybko! Muszę czymś zajeść to obrzydlistwo. Okej. Ted, gratulacje! Nie tylko będziesz mógł zajeść papryczkę, ale nawet ją zapić. Czeka na ciebie pyszny czekoladowy koktajl mleczny Mars. Otwórz buzię. O, jak dobrze i pysznie. Teraz jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
W końcu w moich ustach zniknął ostry posmak. Jill, naciskaj. Okej, tym razem wybieram żółty. Wygląda jak słońce. Może tam być coś fajnego. Wow, znowu masz szczęście. Czeka na ciebie pyszny pączek. Ojej, dziękuję bardzo, jaki duży. Tak wygodnie się go je. Zakładamy na szyję i do dzieła. Ja też chcę jakieś przysmaki. Może jeśli nacisnę dużo guzików, to dostanę dużo przysmaków. Sprawdźmy. Ojej, jaki interesujący zestaw. Praktycznie mogę zrobić ciasto prosto w pudełku Teda. Oczywiście trzeba zacząć od masy. No to biorę się do roboty. Ojej! Zdecydowanie nie chcę jeść surowego ciasta. Nie przejmuj się tym. To jeszcze nie koniec. To okropne. W następnej kolejności czeka na ciebie Nutella. Spodoba ci się. Spójrz na ten wielki słoik czekoladowego kremu. Wszystko jest twoje. Proszę bardzo. Ale to też jeszcze nie koniec. No to mi smakuje. Palce lizać. Uwaga! Dorzucimy jeszcze kolorowej posypki. Z pewnością bez niej tort nie wyjdzie taki piękny. Zamknij oczy, żeby ci nic tam nie wpadło. Gotowe. No i jak? No całkiem fajnie. Nigdy nie myślałem, że spodoba mi się bycie oblanym czekoladą i obsypanym kolorową posypką.
Yes.
Znowu moja kolej? Dobrze. Wybieram słodki różowy guzik. O nie, Jill. Niestety różowy guzik skrywa niezbyt smaczny klej. Ale specjalnie dla ciebie mam tu błyszczący klej z brokatem. Mam nadzieję, że będziesz z niego zadowolona. Co to? Klej? To okropne! Będę cała lepka. Jak się czujesz? Jak mam się tego pozbyć? Fu, to obrzydliwe. Kurczę, ręce mi się przykleiły. To moje brwi? O nie, bez brwi wyglądam jak duch. Muszę to natychmiast naprawić. To nie działa. Co mam robić? Co za ubaw. No dalej. W końcu. Nareszcie wyglądam tak ładnie jak wcześniej. Ted, teraz twoja kolej, żeby nacisnąć przycisk. Robi się. Mam do tego bardzo dobre przeczucia. Niech będzie niebieski.
No i przeczucie cię nie zawiodło. Czeka na ciebie dojrzały arbuz. Tylko załóż kask, bo ten arbuz jest bardzo ciężki. Oj! Jak to bolało! Ale zniosę to dla takiego arbuza. Nareszcie mogę w spokoju delektować się pysznościami. I nikt nie będzie mnie niczym polewać. Mam też gdzie wyrzucać resztki. Ej, ostrożnie, ja tu stoję. Aj! Co to za deszcz ze skórek arbuza? Ochyda! Dlaczego od razu ochyda? Czeka na ciebie salwa z pestek. O nie! Było blisko. Co ty zrobiłeś? To nie ja! To on nacisnął przycisk za mnie. Jill, uważaj, będzie wesoło. Czeka na ciebie kolorowa serpentynka. Ojej, co to? Może wystarczy, już nic nie widzę, przestań. Nie krzycz tak, opakowania i tak są puste. Ted, twoja kolej. Mam nadzieję, że tym razem też mi się pofarci. Zaraz zobaczymy. Ted, no dziś naprawdę jest twój dzień. Tym razem czeka na ciebie całe pudełko gum do żucia. Wyobraź sobie, ile pyszności na ciebie czeka. Łap! Aj! To boli! Okazuje się, że uderzenie gumą w głowę jest bardzo nieprzyjemne. Ale jak fajnie, że jest ich tak dużo. I wszystkie są moje. Będę mógł nadmuchać kilka ogromnych balonów. Fajnie mi wychodzi, co? Oj, chyba przesadziłem. Teraz podobnie jak Jill muszę jakoś zmyć tę lepką substancję z twarzy. To jeszcze nie wszystko, Ted. Otwórz usta. Czeka na ciebie ogromna ilość truskawkowego proszku do żucia. Smacznego! O! Całkiem fajnie! Może z tego proszku da radę zrobić znacznie większego balona. Muszę spróbować. No to zaczynam. Ojej! Nigdy wcześniej nie widziałam tak dużych balonów. Aż mam ochotę go przebić. Po co? Mogłem pobić rekord. Dobra, teraz mogę w spokoju cieszyć się resztą gumy. Jill, znowu naciskasz przycisk.
Yes.
Okej, jeszcze nigdy nie naciskałam pomarańczowego. Ojej, i dobrze robiłaś. Bo kryje się za nim banda śliskich ślimaków. No i wszystkie są żywe. I wszystkie zaraz wylądują na tobie. Łap! Ojej, to boli. Co to? Gotowe.
Mam coś na głowie. Oj, ochyda! Czekałam na coś pysznego. Znowu ja? Dobra, zobaczmy, co kryje się za żółtym guzikiem. A za nim jest ziemia. Wcale nie jest smaczna, ale ja na bank będę się dobrze bawić, wsypując ją prosto na ciebie. Fu, to obrzydliwe! Wpadła mi do ust i nosa. Kurczę, to kara za to, że się ze mnie naśmiewałeś. Jestem cały brudny, muszę się wykąpać. Sorry, tu raczej tego nie zrobisz. Mam już dosyć tego challenge'u, chcę stąd wyjść. No i ci się udało. Gratuluję. Hurra, jestem wolny! Spadam stąd! Czekaj, a co ze mną? Ja nie chcę już grać. Nancy, czy myślałaś już o pierwszym daniu? Zobaczmy. Wow, to makaron. Świetny wybór. Można je zrobić na wiele sposobów. Więc Britney, jakieś pomysły? Ojej, ostrożnie! W tym tempie cały makaron skończy na podłodze. Teraz trzeba troszkę poczekać. Ale Britney zdaje się o tym nie wiedzieć. Co ona zamierza? Tnie makaron jak trawnik? Jakie to straszne. Babciu, musimy jej pokazać, jak to się robi. Właśnie tak. Troszkę cierpliwości i makaron jest gotowy. I one nazywają to makaronem? Nie no, to się nie nadaje. Bierzemy ten makaron i wyrzucamy go do kosza. Tam jest jego miejsce. Pokażę wam, jak pracują profesjonaliści. Bierzemy trochę mąki, jedno jajko, szczyptę soli, a teraz sekretny składnik. Teraz nasze ciasto nabierze niezwykłego koloru. Spójrzcie, jakie jest piękne. Idealnie. Teraz przykrywamy ciasto folią spożywczą. I czekamy. Prawdziwe kulinarne arcydzieła wymagają czasu. Czekanie podczas gotowania to prawdziwa męka. Co za nudy. O, już czas. No i co dalej, szefie? Dalej wałkujemy nasze ciasto. Uff, to nie jest łatwa robota. Co jest? Pobrudziłem się. Tak lepiej? Świetnie. Czas kontynuować tworzenie naszego arcydzieła. Kroimy makaron, dodajemy jeszcze trochę mąki. Wspaniale. Panie ośmiornico, jak się pani miewa? Też się cieszę, że cię widzę. Te ośmiorniczki będą idealne. Podsmażymy je na patelni. Dodamy troszkę śmietany. A teraz wrzucamy nasz cudowny makaron. Mamma mia, to dzieło sztuki! Zostało tylko podanie. Spójrzcie na to cudo. Brawa dla mnie. Co? Ketchup? To jakaś masakra. Każdy z uczestników ma inny pomysł.
Britney, co ty wyprawiasz? Wygląda na to, że jej makaron przykleił się do garnka. Co teraz zrobimy? Niezły pomysł. Makaron z zupki chińskiej zawsze się sprawdza. Jest całkiem smaczny. Ale czy te kluski będą smakować lepiej niż makaron babci i szefa kuchni? Zaraz się przekonamy. Nancy, czas na degustację. Wow! Ten makaron wygląda nietypowo. Spróbujmy. Czy to ośmiorniczki?
Okay.
Ciekawe. Fuj, to obrzydliwe, ohyda. Dobra, ten makaron wygląda bardziej apetycznie. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Mój ulubiony ketchup. Jest pyszny. Ale mamy jeszcze jednego kandydata. To mój ulubiony makaron na ostro. Spróbujmy troszkę. Ojej, czy ktoś ma szklankę wody? Uff, nic mi nie jest. To było super. To jest zwycięzca. Czasami nie musisz robić zbyt wiele, żeby wygrać. Uczcie się od Britney. Okej, co my tu mamy? Chipsy? Oczywiście, że tak. Kto ich nie lubi? Zaraz dowiemy się, kto z naszych zawodników robi najlepsze chipsy. Britney, co ty wyprawiasz? Daj mi to. Pokażę ci, jak to się robi. Ziemniaki można łatwo obrać za pomocą specjalnej obieraczki. Teraz kroimy je w ten sposób, włączamy kuchenkę. Nie żałujemy oleju, aby nasze chipsy były odpowiednio wysmażone. Widzisz, Britney, to nie jest takie trudne. Dobra, spróbuję. Ojej! Czy to pada deszcz z ziemniaczanych skórek? Mimo wszystko te ziemniaki wcale nie wyglądają na obrane. To jest nawet łatwiejsze niż myślałam. Świetnie mi to wychodzi. Jestem prawdziwą profesjonalistką. Teraz tak. Babcia mówiła, żeby nie skąpić oleju, pamiętam. Oj, tylko nie to! Strzelający olej. Wygląda na to, że wszystko pomyliłaś, Britney. Spójrz, jakie równiutkie są chipsy babci. A jak tobie idzie, szefie? Wow, po co mu ta tortilla? Takich chipsów nigdzie nie zobaczycie. To mój popisowy przepis. Smażymy, aż będą chrupiące. I oczywiście wisienką na torcie jest mój rewelacyjny sos. Prawdziwy kucharz nie boi się pracować z ogniem. Spójrzcie na tę konsystencję. Cudowna. Ale oczywiście to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest pokrojenie w powietrzu limonki. Gotowe! Bon appetit! Wow, szef nigdy nie przestaje nas zadziwiać. Tak jak Britney. To straszne! Moje chipsy są spalone. Co teraz robić? Jaka szkoda. Nie smuć się. O, proszek serowy.
Może zamaskuję smak spalonych chipsów i ich czarny kolor. No co za genialny pomysł, Britney. Chipsy babci też są już gotowe. No to co, czas na degustację? Wow, ale dużo chipsów! To jest jakieś święto. Zacznijmy od tych. Wyglądają fajnie. Oj, co to za smak? Fuj, to obrzydliwe. Mam nadzieję, że te będą lepsze. Przyjemnie chrupią. Ojej, te chipsy są takie wyjątkowe. Jak tu dużo sera. No nieźle, nieźle. Ale te chipsy były jednak lepsze. Brawo! Babcia zasłużenie wygrywa. Hurra! Ciekawe, co nas czeka w trzecim wyzwaniu. Wow, to tort! Odlotowo. Torty są pyszne, ale nie są łatwe do zrobienia. Mam nadzieję, że nasi bohaterowie są gotowi na to wyzwanie. Ile składników? Britney ledwo się powstrzymuje. Patrz i ucz się, wnuczko. Najpierw bierzemy krem i kładziemy go na biszkopt. Właśnie tak. Teraz rozprowadzamy go równomiernie szpatułką na biszkopcie i tak samo robimy z resztą ciasta i układamy jeden biszkopt na drugim. Żeby zrobić tort w kształcie serca, potrzebujemy specjalnej foremki. No i teraz najlepsza część. Dekorujemy nasze ciasto czekoladą. Ej, gdzie jest? Britney, Britney. Dobra, trzymaj. Na czym ja to skończyłam? A, na dekorowaniu ciasta. Dekorujemy go czekoladkami po bokach. A na wierzchu układamy słodkie drażetki. Im więcej kolorów, tym lepiej. I skończone. Tort jest gotowy. Jaki piękny tort zrobiła babcia. A co wymyślił szef? Praca cukiernika wymaga niezwykłego talentu, a moje torty to dzieła sztuki. Pokażę wam, jaki tort robimy w mojej restauracji. Nazywam go Letnia Tęcza. O tak. Zapomniałem, po co mi to... A, no właśnie, wykończenie. Dekorujemy nasz wspaniały tort. Dodam tu jeszcze kilka kremowych chmurek. Gotowe. Wiem, wiem, jest najlepszy, jaki kiedykolwiek widzieliście. Wow, nawet babcia jest zachwycona, widząc takie piękno. A jak twoje ciasto, Britney? Uspokój się, co to biedne ciasto ci zrobiło? Britney nie jest zbyt dokładna.
No.
Najważniejsze, że się stara, prawda? Świetnie, prawie gotowe. Teraz będziemy dekorować ten torcik. Najpierw porządnie podpiekę posypkę. O tak.
Wyszedł mi ładny kolorowy lukier. Wlewamy go tutaj. I voila! Wow, to było spektakularne. Tort wygląda naprawdę świetnie, ale to chyba jeszcze nie wszystko. Britney dodaje krem na brzegi tortu. Super, gotowe! Smacznego, Nancy! Wow! Czuję się, jakbym miała urodziny. 3 torty naraz. Spróbujmy kawałka tego pięknisia. Ojej, jakie pyszne! Niewiarygodne! Ale muszę spróbować innych. Podoba mi się jego kolor. Próbuję. No nieźle. I na koniec ostatni kandydat. Jak tu dużo kolorów! Wow, to moje ulubione drażetki. Ojej, jakie pyszne! I kogo wybrać? Muszę pomyśleć. Wygrywa tęczowe ciasto. No co mogę powiedzieć? Praca profesjonalisty. Ostatnie wyzwanie. Wow, to gorąca czekolada. Uwielbiam gorącą czekoladę. A jaki jest wasz ulubiony napój? Dajcie nam znać w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie wasz ulubiony napój. Dobra, dodajemy kakao do mleka. Następnie dorzucamy tabliczkę czekolady. A teraz wszystko dokładnie mieszamy. I nasza gorąca czekolada gotowa. Oczywiście trzeba ją pić z najlepszego kubka. Właśnie takiego. Jak miło, ale to wydaje się zbyt łatwe dla szefa. Zaraz zobaczycie, jak powstaje najpyszniejsza gorąca czekolada. Dobra, dodajemy łyżkę kremu, bitą śmietanę i oczywiście pianki marshmallows. I posypujemy wszystko cynamonem. Voila! Aromatyczna i pyszna gorąca czekolada gotowa. A co robi Britney? Chyba ma pomysł na to, jak udekorować swoją czekoladę. Bita śmietana, syrop czekoladowy i drażetki. Świetnie! Ale to nie wszystko. Dodaję jeszcze ciasteczka i słodkie rurki. Co za wymyślny napój. Brawo, Britney! No to co, czas na degustację. Ojej! Najpierw chcę spróbować tego. Jaki bogaty smak. Teraz to. Ojej, jaki kubek. Babciu, to takie słodkie. Próbuję. No, nie bardzo. I nasz ostatni uczestnik. No, takie sobie. Chyba wiem, kto jest zwycięzcą. Ten napój. Britney gratuluję wygranej, ale wszyscy nasi zawodnicy sobie poradzili. Brawo! Podobał ci się filmik? Podziel się nim ze znajomymi, polub go i zostaw komentarz. Do zobaczenia. Pa, pa!